Justyna Wojteczek. Ja bym chciała troszeczkę na temat, ale z boku tematu o taką właśnie podstawową rzecz u Państwa się pojawiało wielokrotnie, że badanie podstawowe diagnostyczne, morfologia krwi. I chciałam spytać, dwie, dwa niepokojące zjawiska zauważyłam ostatnio. Jedno to jest takie, że z badań podstawowych medycyny pracy wypadła ta obowiązkowa morfologia. Jak Państwo to oceniacie? A druga rzecz, sama osobiście ostatnio dwukrotnie usiłowałam wyciągnąć skierowanie na morfologię dla siedemnastolatki. Skończyło się tak, że poszłam prywatnie zrobić tę morfologię. Po roku ponad. I <laughs> od poprzedniej morfologii, która wykazała niedokrwistość. I <laughs> chciałam spytać właśnie, jak często Państwo w praktyce spotykają się z tym, że to tanie, podstawowe badanie jest gdzieś tam zaniedbywane. I co można zrobić, żeby, czy, czy na przykład jest sens wprowadzenia takiego powszechnego wymogu, żeby właśnie co jakiś czas jakby rutynowo sprawdzać tę morfologię?
Nie, nie działa, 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 działa. Więc to jest kwestia bardzo różna. To zależy od opieki w poradni P O Z i rzeczywiście my mamy to z trochę innej strony, dlatego że na przykład mamy pacjentów, którzy nie mieszkają, w moim przypadku w Lublinie, tylko na przykład sto kilometrów i to badanie morfologii krwi jest im potrzebne i część lekarzy rodzinnych daje im zlecenie stałe, a część lekarzy rodzinnych nie chce tego badania robić. Mówią, że jak leczy specjalista, to niech skierowanie daje specjalista. Ja mogę, dla mnie to nie ma żadnego problemu. Problem jest dla pacjenta, który mieszka sto czy sto pięćdziesiąt kilometrów i nie będzie jechał, żeby robić badanie za dziesięć złotych, prawda? A na, i to dlatego jest to specyfika bardzo różna. Nie ma, nie ma tutaj żadnych ustaleń i tak naprawdę to zależy indywidualnie od lekarza rodzinnego, czy będzie to robił, czy nie. Dotyczy to zresztą również innych, y, badań. Natomiast, y, rzeczywiście część tych badań robią sami pacjenci. Nie powinno być tak, y, jak, y, pani mówi, prawda, że, że była niedokrwistość i jest problem z badaniem, no, który nie jest drogim badaniem, to się nie oszukujmy, że nie, nie, nie chodzi o robienie bardzo skomplikowanych, y, badań. Y, Natomiast myślę, że tak, że raz w roku wykonanie tej morfologii byłoby, y, stosowne. Natomiast potrzebna jest jeszcze jedna rzecz. Potrzebna jest trochę edukacja w tym celu lekarzy rodzinnych, kiedy należy takiego pacjenta kierować do hematologa, bo na pewno wszyscy się spotykamy z tym, że trafia pacjent z bardzo niewielkim odchyleniem w na przykład rozmazie, nie wiem, o jeden procent czy o, o, o nawet mniej, od razu do poradni hematologicznej, więc potrzebna jest też taka świadomość, kiedy rzeczywiście trzeba tego pacjenta kierować, kiedy nie. Ale myślę, że zrobienie takiego badania, nie chodzi nawet o wykrycie nowotworów, ale wykrycie prostej niedokrwistości, na przykład z niedoboru witaminy B dwanaście, która może się rozwijać zupełnie bezobjawowo i można tego pacjenta zacząć leczyć wcześniej, to byłoby na pewno wskazane.
A te badania
Jeżeli mógłbym dodać jeszcze, Te wszystkie choroby, o których tutaj mówimy, są to choroby, które rozwijają się w zasadzie przewlekle. Także to nie jest, nie jest to okres tygodnia, dwóch tygodni, tylko to jest okres przewlekły miesięcy. Natomiast to, o co Pani pytała, czyli te wszystkie badania, które są niezbędne do tego, żeby wykryć te jednostki chorobowe, w zasadzie są dostępne już u lekarza pierwszego kontaktu. Czyli wracając do tego szpiczaka plazmocytowego, podstawowe badania, które pozwolą kierunkować, czy jest to ta jednostka chorobowa, czy też nie, leżą w gestii lekarza rodzinnego, czy jest to badanie morfologii, jest to badanie O B, jest to badanie ogólne moczu, jest to badanie elektroforezy białek, czyli badanie proteinogramu. Wszystkie badania są w gestii lekarza rodzinnego.
W teorii tak, w praktyce.
Znaczy akurat dwa tygodnie temu miałem okazję uczestniczyć w zjeździe lekarzy rodzinnych w Zakopanem, gdzie była cała sesja poświęcona temu, te, tej tematyce, czyli to nie jest tak, że jakby nikt nie widzi problemu, czyli edukacja, edukacja, edukacja. Oczywiście musimy sobie uświadomić, że mówimy tu o chorobach bardzo rzadkich, czyli ci lekarze rodzinni mogą tej choroby w ogóle nie zobaczyć albo widzą ją bardzo rzadko. I tu jest problem ten, o którym pani profesor powiedziała, żeby lekarz rodzinny na podstawie morfologii, zresztą na to, na to kładziemy główny nacisk, ucząc studentów, żeby widząc wynik morfologii i nieprawidłowości umieli je interpretować i wiedzieć, co z tym należy zrobić. Czyli czy zrobić dodatkowe badanie, które potwierdzi lub zwiększy prawdopodobieństwo rozpoznania choroby hematologicznej, czy też nie trzeba tego robić, albo wręcz trzeba chorego od razu wysłać na ostry dyżur czy do specjalisty, tak? Bo z tym odesłaniem do specjalisty, no to sami Państwo rozumiecie, jak zadzwonicie do, do nas, do, do, na, do szpitala klinicznego i chcecie się zapisać do poradni hematologicznej, to się dowiecie, że zapisów nie ma. I stąd jest też pani, że pani musi prywatnie robić badania, żeby, no, ponieważ tutaj mówimy troszkę też o kolateralach, o możliwościach. Niestety żyjemy w czasach i w sytuacji, gdzie mamy limity, gdzie mamy niedofinansowanie procedur i w związku z tym pewne rzeczy no, dzieją się tak, jak się dzieją. Natomiast to, co pani powiedziała, ja przeżyłem na własnej skórze, to znaczy byłem raz na dwa lata obowiązkowe badania przechodziłem u lekarza zakładowego i pytam, dlaczego morfologii mnie zleca. A nie ma tego tutaj w spisie. Ja mówię, no jak to nie ma w spisie? A, pan ma z cytostatykami do czynienia, a to panu zlecę. Czyli to nie jest tak, że nie może. Czyli jeżeli istnieje narażenie, jakaś sytuacja, która uwiarygadnia konieczność wykonania tego badania, to lekarz zakładowy czy lekarz medycyny pracy ma prawo. W momencie, kiedy są jakieś za-, zawirowania w tym wszystkim, no to w tle są pieniądze, tak? Lekarz rodzinny też się broni przed wykonywaniem na życzenie chorego, ponieważ jakby każdemu choremu na życzenie robi wszystkie badania, które chce, to ta stawka kapitacyjna, którą dostaje od N F Z-u, na nic by nie starczyła, bo tam dostaje sześć czy siedem złotych na miesiąc, tak? Oczywiście ja nie mówię tego po to, żeby tych lekarzy tłumaczyć, tak? Bo każdy, który lekarz, czy to rodzinny, czy inny, który podejmuje jakiekolwiek decyzje, no bierze za to odpowiedzialność, tak? Czyli jeżeli nie zrobił badania, a było to zasadne, to on za to odpowiada. Natomiast Jak jest to, do czego wrócę. Znaczy, generalnie ważna jest edukacja, żeby pokazać takie elementy, które są istotne, które są alarmowe, żeby ten lekarz, który tych chorych na co dzień nie widzi, no, zorientował się, że coś jest nie tak i wiedział, co z tym zrobić. Bo my nie oczekujemy od lekarza rodzinnego, bo to, co pan doktor powiedział, jest prawdą. Myśmy się kiedyś śmieli, że w, w kompetencjach lekarza rodzinnego praktycznie jest ta diagnostyka szpiczaka tam poza małymi tymi, że właściwie można większość chorób zdiagnozować w P O Z-cie. Też nie do końca, bo teraz jest tak, że tak było kiedyś, a teraz co chwila y, te kompetencje lekarza rodzinnego są ograniczane. Nie może kierować na badania obrazowe, musi mieć na wszystko skierowanie specjalisty, nie może przepisać leku, jeżeli nie będzie miał zaświadczenia od specjalisty i tak dalej, i tak dalej. I to zapętla ten cały system, bo lekarz rodzinny, broniąc się przed konsekwencjami, odsyła do specjalisty. Do specjalisty się nie można dostać, no to idziemy prywatnie. Albo generujemy kolejki, bo się zapisujemy do pięciu poradni specjalistycznych i tak dalej, i tak dalej. Yy...
Zostałam skierowana do szpitala.
No bo to jest najprostsze, to jest krótka ścieżka, rozumie pani? To jest ta paranoja naszego systemu, że krótka ścieżka to jest szpital. Tyle tylko, że z kolei na, na izbie przyjęć jest lekarz, który musi robić wszystko, żeby trzydziestego czy któregoś chorego na korytarz do szpitala nie położyć. I, i to jest ten problem.
Nie ukrywam, że chciałem panią zapytać, czy pani dostała skierowanie do poradni hematologicznej.
Nie, nie, do szpitala dostałam.
Bo tak naprawdę sześćdziesiąt do siedemdziesiąt procent skierowań do poradni hematologicznej to są niedokrwistości z niedoboru żelaza, które spokojnie mogą być kontynuowane czy diagnozowane i leczone przez lekarza rodzinnego.
Czy ja chciałem, Jacek Gugulski, Polska Koalicja Pacjentów Onkologicznych. Chciałem Państwa prosić, dziennikarzy, o jedną rzecz, bo w tej chwili dużo się dyskutuje na temat różnych zmian, pakietów kolejkowych, onkologicznych i tak dalej. My jako Stowarzyszenie P P S i Polska Koalicja Pacjentów Onkologicznych zgłosiliśmy między innymi kwestię hematologii, której nie było w tym pakiecie onkologicznym. Oczywiście chodzi o hematologię onkologiczną tutaj, czyli leczenie raka. I też tutaj myślę, że potwierdzę to, co Państwo mówią, że czasami jest to kwestia finansowa. Tam w tej chwili lekarze pierwszego kontaktu dostaną dodatkowe środki na badania i mam nadzieję i też chciałbym, żeby Państwo o tym pisali, mówili, że ludzie mają prawo do tych badań. Oczywiście nie chodzi o to, żeby teraz każdy, kto przyjdzie do przychodni, miał robione badania, tylko żeby tą wrażliwość, no jeżeli coś się dzieje rzeczywiście, bolą mnie kości i tak dalej, żeby to było wcześniej zrobione. Zresztą lekarze mają na to dostać pieniądze i tutaj no myślę, że drugim takim badaniem jest O B też, które może, może też tanie badanie, które może spowodować to, co Państwo właśnie powiedzieli, skierowanie na dalszą diagnostykę. Zresztą ja sam jestem pacjentem hematologicznym i kiedyś pamiętam, jak, jak tak się teraz właśnie zastanawiałem a propos badań, to w pierwszej mojej morfologii wyszło piętnaście tysięcy leukocytów, czyli to było no tyle mniej więcej, co człowiek ma przy przeziębieniu, tak, ale dopiero dalsze, dalsze wyniki badań okazało się, że, że jest białaczka. I, i myślę, że to jest ważne, żeby Państwo o tym mówili, żeby ludzie mieli tą świadomość. Oczywiście Tutaj pani podała kwestię skierowania i ona, ona czasem wynika, że tak w jednym P O Z-cie mają trochę więcej pieniędzy, bo tam więcej ludzi należy, bo mają więcej lekarzy po prostu i dlatego mają trochę więcej pieniędzy, żeby te badania zrobić. Ale to nie jest powód, żeby ich w ogóle nie robić. No wiadomo, że w ostateczności możemy za nie zapłacić i też trzeba w ogóle namawiać Polaków do tego, żeby to, co powiedziała pani profesor tutaj, żeby raz w roku zrobić tą morfologię. No bo jeżeli jedziemy samochodem na przegląd i ważniejszy jest dla nas samochód, a sami czasami nie dbamy o to. Ja pamiętam dwa tysiące szósty rok, jak robiłem takie, jako stowarzyszenie robiliśmy w województwie świętokrzyskim festyny, gdzie była robiona morfologia i mamografia i jeden z ludzi, który przyszedł, mówi tak, wie pan co, no dziesięć lat nie robiłem morfologii, a zatrudniam ponad sto osób. Ja mówię, no pana życie jest ważniejsze dla rodzin, dla swojej rodziny przede wszystkim, dla siebie, zdrowie i, i tak dalej. Natomiast no mówi, no, no zrobię, no faktycznie uświadomił mi pan pewną rzecz, że mam ileś tam samochodów, te samochody jeżdżą na, co rok na przegląd, a ja sobie tego przeglądu nie robię. I to są takie podstawowe rzeczy, które powinniśmy robić. No, kiedyś były też te busy takie słynne w latach osiemdziesiątych, gdzie się robiło prześwietlenia. No, dzisiaj też tego zaniechano i mamy nawrót gruźlicy też, prawda? A myślę, że co jakiś czas jakby sobie każdy zrobił też takie prześwietlenie, to nic by się nie stało i, i nawet jeżeli by czasem za to zapłacił, myślę, że ludzie e, często, często tak robią, no bo później, jak to, jak to widzimy z praktyki osób, które się do nas zgłaszają, jest, jest płacz, bo, bo w póź-, późnym momencie została wykryta choroba, ktoś mówi, no nikt mi nie powiedział. I teraz właśnie mam takie pytanie do Państwa. Co by Państwo powiedzieli, bo mówimy tutaj o różnych chorobach hematologicznych, jaki, tak powiedzmy, jaki Państwo by dali radę takiemu przeciętnowi, przeciętnemu Polakowi, jakie badania i na co trzeba zwrócić uwagę, żeby jak najwcześniej można było wykryć te, te choroby nowotworowe. Oczywiście nie popadając w przesadę, żeby je robić tam notorycznie, bo to nie o to chodzi, tylko powiedzmy przy jakichś objawach wtedy pójść do lekarza i co zrobić.
Zanim odpowiemy na to pytanie, to ad vocem pewien komentarz. To znaczy, nie wszędzie jest kwestia pieniędzy. To znaczy, przykładem są programy profilaktyczne, które ministerstwo czy N F Z płacił, czyli rak piersi, rak jelita grubego. Tak, czyli były na to pieniądze, ludzie byli zapraszani imiennie z grup ryzyka na wykonywanie badań i się nie zgłaszali. Zgłaszalność była na poziomie dziewiętnastu, dwudziestu kilku procent. Więc to jest, piłka leży po obu stronach, tak? Czyli to nie jest tylko kwestia, że lekarze nie chcą czegoś robić, ale my powoli dochodzimy do bycia społeczeństwem zachodnim, tak? Gdzie zdrowie jest kapitałem. My jeszcze tkwimy w jakimś sensie we wschodniej mentalności i Nie uważamy tego jako kapitał, tak? W momencie, kiedy byśmy tak uważali, no to właśnie byśmy robili przegląd jak w samochodzie. Czy nam coś nie dolega? No bo jeżeli pójdziemy na zwolnienie, to przestajemy pracować. Przestajemy pracować, to przestajemy zarabiać, nie mamy z czego żyć. Natomiast u nas się wielokrotnie opłaca iść na zwolnienie. I to jest pewien problem. Ja mam przykład, mój brat mieszka w Australii, tam nie ma czegoś takiego jak zwolnienie. Oni mają tylko pulę iluś tam dni w roku, że mogą opuścić pracę i muszą sobie te dni kumulować, że gdyby zachorowali poważniej, no to będzie to im refundowane. Natomiast nie, nie ma czegoś takiego, że lekarz pisze zwolnienia. Tak? Więc tutaj, mówię, jest to bardziej, bardziej złożone, więc nie, nie wszystko zależy od pieniędzy, natomiast oczywiście raz w roku te badania podstawowe byłyby wskazane, natomiast ja bym tego tak nie systematyzował i nie szufladkował. Znaczy jednak dałbym jednak temu lekarzowi rodzinnemu, nie odbierał mu jego kompetencji, pomimo że tak tutaj jest taka opinia, że, że oni tylko są od wystawiania, wystawiania skierowań do specjalistów, dlatego że z kolei no też nadmierne badania, co udowodniły badania robione w Wielkiej Brytanii, zwłaszcza obrazowe, no jednak skutkują zwiększeniem ilości nowotworów w przyszłości, tak? Bo tutaj mówię o badaniach radiologicznych, głównie, głównie tomografii komputerowej, dlatego że, wie pan, kiedyś wystarczyło zrobić rentgen płuc, żeby rozpoznać gruźlicę, ale to była gruźlica bardzo zaawansowana, nie o to nam chodzi. I w związku z tym w większości nowotworów robienie tego typu badań jako screeningu, badań przesiewowych nie ma żadnego znaczenia.
Znaczy mówiłem pod kątem nowotworów.
Ja wiem, nie ma żadnego znaczenia, ale jakby to jest jedna rzecz. Natomiast morfologia oczywiście jest to... Problem jest tylko taki, czy ze zrobienia tej morfologii coś będzie wynikało. I to o tym mówię, bo pan miał te piętnaście tysięcy białych krwinek i jakby nic za tym nie poszło. Zdarza się, że do nas trafiają chorzy, którzy, których rozpoznajemy, chociażby przewlekłą białaczkę limfocytową, która przebiega powoli. Ja proszę o morfologię sprzed roku, dwóch, trzech i się okazuje, że pięć lat temu już można było tę chorobę rozpoznać. Na szczęście w tym przypadku opóźnienie rozpoznania nie zawsze ma konsekwencje, tak? Czyli często my, rozpoznając we wczesnej fazie tę chorobę, zachowujemy strategię watch and wait, tak?
Leczy się pacjentów, których...
Czyli nie wymaga ten chory leczenia, bo to się nie przekłada na dłuższe przeżycie. Natomiast oczywiście ja myślę, że tutaj jest kwestia, że potrzebna jest edukacja zarówno pacjentów, jak i, jak i lekarzy i też ten zakres badań powinien być indywidualizowany. Natomiast tutaj, no to co pani powiedziała, też istotne jest to, że mamy takie prawo do badań okresowych, za które płaci pracodawca, które w moim odczuciu niewiele wnoszą.
Jakiś komentarz?
Czy morfologia generalnie jest takim badaniem, które jest bardzo tanim i które nawet jeżeli okaże się, że tam w tym badaniu nic nie ma i człowiek jest, jest w porządku, to, to też nie ma, nie niesie ze sobą żadnych niekorzystnych konsekwencji.
Tak.
Więc wydaje mi się, że ja jednak byłabym za tym, żeby je co jakiś czas robić.
Nie, nie, no tak, oczywiście.
Plus U S G jamy brzusznej, które na przykład mi się zdarzyło, ponieważ ja tym pacjentom wspomnianym, o których mówił kolega, z przewlekłą białaczką limfocytową, którzy są nieleczeni, ja im robię U S G jamy brzusznej raz w roku.
Tak.
I zdarzyło mi się wykryć raz raka nerki, tak, i drugi raz raka pęcherza moczowego, oczywiście w ciągu wielu lat, ale zdarzyło się.
Tak.
To też jest badanie należące do badania, proste badanie, prawda, którym jednak przypadkiem, a na przykład rak nerki też jest nowotworem, który po pierwsze może się rozwijać długo, po drugie jest wyleczalny w momencie, kiedy wykryjemy go, w momencie, kiedy jest mały, prawda, usuwamy go i koniec. Więc wydaje mi się, tak, że to, to nie mówię o badaniach rzeczywiście bez sensu, tak samo dlatego nie ma badań takich screeningowych w kierunku raka płuca, bo próbowano je robić i stwierdzono, że to, że to nie ma sensu, tak? Były duże badania przeamerykańskie też. Natomiast,
Znaczy badanie kanadyjskie jest, że jednak tak, czyli tomografia komputerowa o małej intensywności może tak, w grupach ryzyka ma znaczenie.
ale też w grupach ryzyka, prawda? Natomiast, natomiast ja, ja w tej chwili mówię o takiej ogólnej populacji, prawda? Y, oczywiście y, jest tak, że, że, że w większości ludzi nic nie znajdziemy i to w porządku jest, prawda? Ale mówię, że jest to badanie tak tanie i badanie, które no, nie niesie ze sobą żadnych zdrowotnych dla pacjenta konsekwencji, że, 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 że warto je robić. Poza tym musimy też wziąć pod uwagę, że na przykład, y, tak jak powiedziałam, nie można generalizować niczego, nie można generalizować tego, że w P O Z-ach jest nie, bo naprawdę ja spotykam się z pacjentami, którzy mi przyno-, kiedy mam pacjenta zrobionego tak, że wszystko mam, czego potrzebuję. Ja mogę robić tylko bardziej szczegółową diagnostykę, rzeczywiście w tej poradni, albo nie muszę robić nic, bo wszystko wiem. Także nie można tego generalizować. I, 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 i z tym wszystkim bywa bardzo różnie. Na przykład ja nie byłam na szczęście, ani nikt z mojej rodziny bardzo przez w ciągu kilku lat nie potrzebowałam nic od lekarza, więc są takie osoby też w tych P O Z-ach jak ja, więc zrobienie tej morfologii nie, naprawdę nie, nie, nie kojarzy się z takimi jakimiś bardzo dużymi y, nakładami, prawda? Więc to jest też kwestia, kwestia chęci, a badań screeningowe to jest, to jest inna rzecz i świadomość społeczeństwa musi być na tym etapie dalej. No, no wrócę do tej edukacji, ponieważ też się zdarza, kiedy trafia pacjentka, to o czym wspominałam, bo coś stwierdzono, bo miała wypadek, bo się przewróciła, miała zrobione jakieś badania obrazowe, stwierdzono, że to może będzie szpiczak, prawda? Od razu szpiczak. Pytam się, a kiedy pani miała robioną mammografię? Pacjentka w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. A ona mówi, ale po co? Przecież mnie nic nie boli, prawda? I to, to jest bardzo ważne, o czym ty powiedziałeś, czyli jednak świadomość, że zrobić zanim boli, prawda? W takim przypadku, kiedy, kiedy można to zrobić.
Znaczy też ważne jest, idealnym systemem byłoby, byłaby współpraca lekarzy rodzinnych ze specjalistami, tak? Czyli jest tak, że zarówno ludzie listy piszą, tak? Czyli zarówno lekarz rodzinny kierując pisze informację o swoim chorym z tego zakresu, który ma, i jest korespondencja wtórna. I wtedy, wtedy na, na podstawie jakiegoś tam przypadku też ta edukacja postępuje, tak? A poza tym jest tak, że ten chory nie traci, jakby nie ma przerwy w opiece.
I w związku z tym też później, jeżeli już nawet od nas wychodzi, dostaje informację i to jest kontynuowane i wtedy ten lekarz rodzinny nie ma powodu się zastanawiać, czy ta morfologia jest potrzebna, czy to jest zlecenie specjalisty, tylko widzi sens w tym, prawda? Więc, no ale to wymaga, wymaga czasu, którego my też nie zawsze mamy na tyle, żeby każdego chorego w ten sposób prowadzić, prawda? Tym niemniej tak byłoby idealnie.
Wszystko zależy od Państwa, bo są potrzebne, to Państwo
Musi być zlecenie, to jest, to jest trochę piłka po naszej stronie, żeby rzeczywiście to zaświadczenie było. Pacjent ma takie, takie rozpoznanie, bierze taki i taki lek. Wtedy rzeczywiście trudno, żeby, żeby lekarz rodzinny pisał z niczego, bo pacjent mówi na przykład, bo ja nie wiem, biorę hydroksykarbamid, prawda, z powodu nie, mieloproliferacji.
Dokładnie.
To, to, to musi być, musi być na piśmie i rzeczywiście zdarza się, że mamy tego mało czasu i tam trochę zgrzytamy zębami, kiedy musimy to napisać, ale rzeczywiście to jest po naszej stronie i to musi być, żeby ta współpraca była.